On stary wchodzi pod prysznic, czaisz to? Jasiek! Nie wierzę, że to zrobiłeś znowu! Tym razem przegiąłeś! O stary, teraz mamy mały problem. Stary, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, stary? Hej, siemaneczko, z tej strony Abra i dzisiaj zrobimy prank z farbą na moim bracie. Maciek właśnie w drugim pokoju biega na bieżni i to jest ten moment, kiedy możemy się zakraść do łazienki i zrobić mu prank wszechczasów. Słuchajcie, zakupiłem pół litra farby akrylowej, takiej zielonej, dokładnie tak. A ponadto mam puste opakowanie po szamponie Maćka. W zasadzie to, to bardziej to był żel do mycia. W każdym razie Maciek zawsze tego używał do mycia ciała. I zaraz do tej butelki przelejemy właśnie zieloną farbę. To będzie naprawdę ekstremalne. Jakieś pół roku temu robiliśmy właśnie ten sam prank, tylko z różową farbą. Wtedy Maciek naprawdę się nabrał, naprawdę się wkręcił. Zresztą zobaczcie, jak to właśnie wyglądało.
Co ty zrobiłeś?
Ale co jest?
Albo coś zrobiłeś, albo nam się woda popsuła.
No a co jest niby takiego, gościu?
Ja mam nadzieję, że to nie jest twoja wina.
Co? O kurde, stary! Jak ty wyglądasz, stary! Naprawdę efekt był genialny i dzisiaj chcielibyśmy to powtórzyć, tylko boimy się, że Maciek może się na to nie nabrać. Dlatego tutaj pod prysznicem zostawiamy szampon, którego on używa do mycia włosów. Normalnie sobie to nakłada na głowę, się pieni i, i nic nie widać. Natomiast do żelu pod prysznic tak naprawdę wlejemy dopiero farbę, żeby to oczywiście się udało. A to wszystko po to, że kiedy Maciek właśnie nałoży sobie szampon na głowę, będzie miał tutaj dużo piany, będzie miał dużo piany na twarzy i nie będzie nic widział, wtedy sięgnie dopiero po butelkę z tym. Tak, dokładnie właśnie z farbą, z zieloną farbą. Mam nadzieję, że się nią wysmaruje całą, tak jak pół roku temu właśnie na różowo. Oby to się udało, bo dzisiaj naprawdę jest do tego okazja. I jest dzisiaj ze mną Sebastian, który właśnie ze mną będzie robić tego pranka. Siemaneczko, leczko, yo!
Siemano, będziemy robić pranka na worku.
Nie no, ale nie będziemy go bić, będziemy robić prank z szamponem, no weź ogarnij się.
Ten prank, dobra, sorry.
Nie, to nie ten prank, stary, nie, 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 nie.
Sorry.
Wobec tego teraz my zajrzymy do Maćka, sprawdzimy, czy on biega i zapytamy się go, ile jeszcze będzie biegał, bo musimy oczywiście pokazać wam tą farbę, jak to dokładnie działa, jak to zachowuje się na ciele, czy to schodzi, czy nie schodzi, bo jeśli ona nie schodzi, to, to może być przypał. Musimy to oczywiście wlać do tego szamponu, żelu pod prysznic, no nieważne, do którejś butelki. Potrzebujemy chwilę czasu, dlatego teraz udajemy się do Maćka. Tak fajnie by było, jakby on jeszcze z dziesięć minut pobiegał, nie? Tak mi się wydaje.
Oj, nawet dłużej.
Oj, no może i dłużej. Dobra, lecimy. Mam tylko nadzieję, że serio to się uda, bo no lepszej okazji po prostu nie będzie. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że będzie biegał jak najdłużej. Kamera w dół, żeby oczywiście nic nie widział. Siema, wariacie.
Co jest?
Długo będziesz jeszcze biegał tutaj?
No zacząłem przed chwilą, no to...
No bo mieliśmy nagrywać basen, nie?
No ale przed chwilą zacząłem, no to...
No to ile potrzebujesz? Nie wiem, pięć minut?
No więcej, no z piętnaście co najmniej, no jak dopiero nawet się nie zmęczyłem, stary.
No dobra, to piętnaście minut będzie spoko? Myślę, że będzie spoko piętnaście minut, nie?
No ujdzie jakoś, no dobra, no.
No dobra, to za piętnaście minut zrobimy, okej, ale...
Ja...
X D. Mamy zapewnione piętnaście minut dla siebie, więc jak dla mnie to bez problemu się wyrobimy. Sprawdzimy, czy faktycznie ta farba schodzi, czy, czy, czy na przykład nie boli po niej skóra. Mam tylko nadzieję, że Maciek oczywiście nie ogarnia, jak będzie już smarował tym czymś, że jakoś tak, jakoś To się chyba nie pieni ta farba. Pół roku temu się nie skapnął. Nie wiem, jak będzie tym razem. Dobra, lecimy to sprawdzić. Ale zanim to, jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj tam na dole. Zaznacz także dzwoneczek obok niego, żeby otrzymywać wszystkie powiadomienia z kanału, bo szalone filmy są tutaj w każdy poniedziałek, środa oraz piątek o godzinie dziewiętnastej i nie możecie tutaj zabraknąć. dwadzieścia pięć tysięcy łapek w górę zagwarantuje kolejny prank na Maćku i możemy zacząć nawet wojnę pranków, dlatego zostawiaj łapeczkę, jeśli chcesz więcej, a także wpadaj na nasze Instagramy Abra, Ety, Sebastian, Podłoga, Kraus, Maciek, Podłoga, Zdunikowski. Dajmy jego Instagram, skoro to jest film z nim. Wpadaj także na nasze TikToki, masz je teraz tutaj na ekranie. Sebastian też ma swojego TikToka, bo Instagramy i TikToki to, to są dziwne rzeczy, ale obserwujcie, bo warto.
Musimy szybko sprawdzić, jak ta farba będzie zachowywała się na skórze, przelać i lecimy.
Dobra, dawaj, dawaj, naprawdę nie ma dużo czasu. Lecimy, gościu, lecimy. Te zabawki tutaj cały czas były? Nie mam pojęcia.
Ej, dobra stary, a może byś umył sobie teraz ręce tym super płynem do rąk?
Jak mam tym umyć, jeśli to mi tylko pobrudzi ręce? No ale dobra, czekaj, sprawdźmy.
Dobra, sprawdzamy. Wow, stary, to wygląda jak farba do malowania.
Ej, ser- no bo to jest chyba farba do malowania, tak? Ej, ale patrz, to wygląda, no to ma super mocną barwę, serio, taką mega mocną, więc efekt może być naprawdę genialny. Stary, jeśli on cały tak będzie...
O nie!
Nie, czekaj. Nie, to jest nie, nie może... Stary, on cały... Ale to jest klejące. Stary, zbijmy piąteczkę, no albo wy przybicie.
Nie.
Nie?
Dobra, odkręcę ci wodę.
Ej, to już nie jest nawet takie, wiesz co, klejące. Myślisz, że to zejdzie?
Nie mam pojęcia.
Patrz, z samą wodą.
Lol.
Patrz. Lol, to schodzi samą wodą. Nice, ale w ogóle jaka fajna woda, taka zielona, nie? To gdyby w ogóle wziąć mydło, to to naprawdę by mogło nieźle zejść. Tylko pytanie, czy to, tego nie będzie piekła skóra, czy coś takiego, bo patrz, no.
Ej, a co jeżeli on się umyje i umyje się tym płynem i się spłucze i nawet nie zauważy, że się tym umył?
A, to możemy mieć mały problem.
Dobra, oby się ogarnął. Klei się, coś mu nie będzie pasowało.
Ej, faktycznie to się klei, więc na pewno coś mu będzie nie pas...
Coś mu się... Na pewno.
No serio. Fajnie by było jeszcze sobie przetestować, jak to będzie się zachowywało na większej partii skórnej, czyli na przykład, nie wiem, przedramię czy coś takiego. Wydaje mi się, że jakbym całą rękę sobie tym pokrył... O, weź sobie właśnie to wylej. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywać. Jestem naprawdę mega... No ale musisz to... Łe, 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 łe. Jakie to jest intensywne, stary, jeśli on cały w tym będzie...
Piąteczka, stary.
Stary, nie będę ci teraz przybijał piąty... To jest... Stary, to jest całe w farbie. Wow, jakie to jest intensywne. Patrz tylko na to. Ej, to naprawdę schodzi idealnie, więc ja się nie martwię, że cokolwiek Maćkowi się stanie. Jeśli by to jeszcze potraktować mydłem albo serio prawdziwym żelem do mycia, no to ziomkie, to w ogóle nie ma czego się obawiać. Naprawdę, to to zejdzie tak łatwo, że w ogóle pestka, gościu, yy, bułka z masłem, elo. W związku z tym zaraz farbę sobie przelejemy do tej oto buteleczki. Dolejemy też jakieś dwadzieścia procent prawdziwego żelu do mycia, aby to wszystko nie było takie klejące i aby troszeczkę się pieniło. Wszystko po to, aby Maciek nie ogarnął, że to jest serio farba. Na pewno pamięta to, co się działo pół roku temu, więc wydaje mi się, że osiemdziesiąt procent to farba, dwadzieścia procent to jest żel do mycia i wszystko będzie idealnie.
Dobra, Abra, przelewaj tą farbę do tego płynu i lecimy z tym.
Oj, jakie to jest gęste, patrz, to nie chce się w ogóle lać praktycznie. Czy ty to widzisz, stary?
Widzę, widzę, jak to jest. No taka zwykła farba, no.
Ej, to nie leje się prawie. Dobra, czekaj, jak to mega mocno ściskam. Wow! Tylko tyle?
Ale nie widać w ogóle, że to jest zielone, przez to, że ta butelka jest taka.
Ej, serio, to jest mega przyciemniana butelka, tego praktycznie nie widać.
Darling, you send me.
Nie wypełniliśmy oczywiście całej butelki tą oto farbą, żeby no nie było, że w ogóle to, to jest całe wypełnione. To nie może wyglądać, jakby to było fabrycznie nowe, no bo tutaj jednak on tego trochę używał, to, tego szamponu tutaj było trochę mniej. Teraz, tak jak mówiłem, dolejmy sobie prawdziwy żel pod prysznic i wydaje mi się, że będziemy mieli mieszankę idealną, którą podłożymy właśnie do prysznica. Umyślimy sobie tam i mam nadzieję, że Maciek niczego nie będzie podejrzewał.
Dobra, Abra, odłóż mu ten płyn tutaj, tak jak zawsze stał.
Ej, wydaje mi się, że to zawsze mniej więcej tak stało.
No normalnie, no każdy inaczej odkłada.
O, jakoś tak. Ale nie, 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 to zawsze było otworzone, wiesz? Takie otwarte. O, to zawsze było tak. Albo, czekaj, tak. Nie, tak, tak zawsze było. On potem, wiesz, sobie pienił tym, nie? Nic nie widział. Brał to, cyk i dopiero jedziemy z tematem. Więc zostawię to tak, jak to było. Chyba, chyba mniej więcej tak. Wobec tego zaraz wybieramy się do Maćka sprawdzić, czy on dalej biega i liczymy na to, że będzie on brał prysznic. Zawsze po bieganiu, zawsze po bieżni właśnie bierze prysznic. Idzie tutaj. Tylko że zazwyczaj się myje, a nie farbuje zieloną farbą. Ale zobaczymy, co u niego, zagarniamy go, już nie będzie dłużej biegać, bo nie możemy się doczekać reakcji na ten prank. Ej, to co, idziesz już? Robimy?
A już minęło piętnaście minut?
No nie wiem, tak z piętnaście minut więcej. Idziesz już?
No w sumie to mogę już skończyć, jeżeli, no bo no... No dobra, no w sumie...
Dobra, ale to lecimy, czy jeszcze będziesz się mył?
Nie no, muszę się umyć przecież.
No nie, no dawaj, nagrywamy.
Dobra, pięć minut, no przecież muszę się umyć po tym pobieganiu.
No dobra, okej, to za pięć minut.
No co mam taki, wiesz...
Dobra, to lecimy za pięć minut.
Dobra, okej.
Stary, on już poszedł do pokoju, więc teraz mega cicho, bo jak to ogarnie, to będzie mega lipa. Ale wiesz, jest podłączony ten szampon, znaczy, no, że farba za żel, no wiadomo, szampon zostaje normalny, żel jest za farbę.
Włoski, potem ciało.
Potem będzie Abra, co ty zrobiłeś? Dobra, cii, cii, cii. Właśnie słychać, jak Maciek odpalił wodę. Zresztą, nie no, to będzie na pewno słychać. Cii. On stary wchodzi pod prysznic, czaisz to? Jedyny moment, kiedy to może się nie udać, to że Maciek zobaczy, że faktycznie jakoś tak podejrzanie wygląda ten żel, albo że jest na przykład go więcej niż było wczoraj. Nie pamiętam, ile dokładnie było tego żelu w butelce. Jak usuwałem, to, to było go całkiem sporo, ale póki co się nie drze, póki co jest cicho i nie jest Abra, co ty zrobiłeś? Łe. Serio, on sobie tam siedzi, normalnie patrzy, jest cicho, no. Jakby miało coś być, to już by chyba dawno się darł, czy tylko mi się tak wydaje.
Oj, na pewno, już by była.
Oj, na pewno by się... No serio by tak było. Wobec tego zostawiamy kamerę włączoną, będziemy czekać, aż Maciek da jakiś odzew. A może się okaże, że wyjdzie i, i nagle tego nie ogarnie. To jest mało realne. Dobra, widzimy się zaraz, jak coś będzie się działo. Jasiek! Nie wierzę, że to zrobiłeś znowu! Tym razem przegiąłeś! O stary, teraz mamy mały problem. Sądząc po jego reakcji, on jest chyba delikatnie mówiąc wkurzony.
Ej, no stary, ja rzadko kiedy Maciek w ogóle krzyczy i nigdy chyba nie słyszałem.
Ej, naprawdę, ej, on jest mega wkurzony, dobra, czekamy na niego. Ej, nie mogę sobie tego wyobrazić, bo on jest cały pewnie zielony, ale to jest tak dobry efekt, że stary, po prostu padniemy. Stary, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, stary?
Nie! Co? Jak ty wyglądasz? Nie, stary!
Chodź tu, stary, nie ma to...
Ja tego nie robiłem. To nie ja.
Ja już raz to widziałem, słuchajcie, także teraz nie jestem zaskoczony.
Stary, niemożliwe!
Słuchajcie, szkoda tylko, że ja się nie śmieję, wiecie? Widzę, że wy macie fajny dzień, ale ja nie. Co to ma być? Czemu to zrobiłeś znowu? Już kiedyś to było, tak? Fajnie było wtedy, a teraz, stary, widzisz, co to jest?
Efekt jest jeszcze lepszy niż się tego spodziewałem. Spójrzcie na niego, jak...
Nie, nie patrzcie na mnie, słuchaj, co to jest w ogóle za prank jakiś?
Ej, ale patrz i w ogóle... Ale włosy ma normalnie mokre, ale patrz, czyste, no bo jednak szampon był, nie?
No mam mokre.
Bo specjalnie...
Ej, patrz, tylko dotknąłem mokrych włosów i schodzi. Także...
Nie, to ma nie schodzić, to ma tak zawsze zostać.
Stary, szybko, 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 chodzi, bo...
Ej, ale taki był plan, że właśnie zostawiamy ci szampon, abyś nałożył go sobie na głowę, na twarz, żebyś nic nie widział i...
Słuchajcie, ja już się zacząłem bać, że to może być farba, która będzie miała problemy ze schodzeniem, cokolwiek takiego. Przysięgam wam, naprawdę macie olbrzymie szczęście, że to łatwo schodzi, bo inaczej byłoby po was.
Stary, jak dla mnie to jest naprawdę najlepszy prank, jaki kiedykolwiek zrobiliśmy.
Nie, nie wierzę. Nie wierzę, jak mogliście coś tak... Kiedyś to już zrobiliście na mnie, to było straszne i teraz powtórka, no w ogóle...
Kiedyś zrobimy jeszcze na żółto czy na niebiesko, też będzie spoko. Muszę przyznać, że naprawdę wyglądasz bardzo fajnie i nie wiem co ty na to, ale możemy iść na przykład teraz na lody. Możemy iść do kina, tylko nie zmywaj tego z siebie, okej?
Stary, za takie coś ty mi wisisz lody do końca życia.
Ale, ale jak pójdziesz właśnie taki zielony, co ty na to?
Nie ma takiej szansy, stary, nawet, nawet o tym nie myśl.
Ej, patrzcie tylko jak on wygląda z bliska, to jest naprawdę niemożliwy efekt.
Nie.
Nie pamiętam kiedy się tak śmiałem na filmie, naprawdę. To był dobry prank i przyznaj, że się udał.
Nie.
Nie, musisz przyznać, że się udał ten prank, no bo się udał.
To był najgorszy, no udał się. Udał się i w tym problem, że się udał właśnie.
Nie, to był, to był najlepszy prank. Ty, ale nie wróć mnie, okej? Nie wróć mnie.
Aha.
Jak już jesteś brudny, to zostań sobie zielony, ale ja nie chcę być zielony.
On nie chce, żeby go bru... No w ogóle to jest niemożliwe.
Ej, naprawdę, ja nie mogę z tego. Napiszcie w komentarzach, czy wy też się tak śmialiście jak ja i Sebastian. Sebastian to naprawdę, on się tarzał tutaj po łóżku, po podłodze. No, zresztą, stary, ja się nie dziwię, spójrz na siebie. No jesteś całkiem zabawny dzisiaj.
No, no w sumie to rzeczywiście może to śmiesznie wygląda.
Ej, naprawdę, to było po prostu genialne, serio, to było po prostu genialne.
Serio. Taki zielony ludzik wychodzi z łazienki, to serio może być dobre, ale nie dla mnie, stary, no.
No siemka. Dobra, dobra, tam jeszcze jakiegoś pranka ci kiedyś zrobię.
Na tobie na pewno, no.
No ja na tobie zrobię.
Oj, i to z dziesięć, z dziesięć.
Będziesz żółty albo niebieski, będziesz żółty. Jak chcecie, żeby Maciek był w przyszłości niebieski albo jakiś inny kolor, napiszcie w komentarzu jaki kolor. Nie będzie pewnie tak łatwo go nabrać, bo teraz będzie pewnie czujny, ale coś wymyślimy.
Po pół roku nie był czujny, także za kolejne pół roku się widzimy.
Tak, za pół roku, stary, będziesz w innym kolorze.
Tak, ja za pół roku się z wami spotkam, tylko że ty będziesz żółty, ty pomarańczowy, elo.
Power Rangers.
Amator! Jeśli jesteś nowy na tym kanale, już teraz dołącz do nas i klikaj czerwony guzik subskrybuj, a także zaznacz dzwoneczek, żeby nic cię nie ominęło, żeby nie ominęły cię tak szalone filmy. Patrzcie w ogóle, jaką on ma tutaj suchą skórę, serio.
To jest taka skorupa, naprawdę.
Ej, to jest dwadzieścia pięć tysięcy łapek w górę, zagwarantuję kolejnego pranka na tym gościu, więc jak ci się to podobało, a musiało ci się podobać, zostawiaj łapeczkę.
No.
Wpadaj także na nasze Instagramy abra ety,
Maciek Podłoga Zdunikowski.
Sebastian Podłoga Kraus.
a także na TikToki, które są teraz na ekranie, bo tam jesteście ze wszystkim na bieżąco, a nawet szybciej niż widzowie z YouTube'a. I na TikToka i na Instagrama wstawiliśmy trochę rzeczy.
To coś.
To coś było widać.
Moment.
Serio, warto tam wpaść. Tymczasem dzięki wielkie, trzymajcie się, dobrego dnieczka, eleczko i puu! Nie brudź tej kamery, gościu, puu!